Dwudziesta trzecia godzina. Od godziny trzeciej do czwartej po południu. Zmarły Jezus zostaje przebity włócznią, a następnie zdjęty z krzyża. Modlitwa odmawiana przed każdą godziną. O Panie mój, Jezu Chryste, padam na kolana w Twojej boskiej obecności. Błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie przyjąć do bolesnego rozważania dwudziestu czterech godzin, podczas których z miłości do nas zechciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień w trakcie rozważania dwudziestej trzeciej godziny. Jeśli zaś chodzi o godziny, których nie mogę zgłębiać, ofiarowuję Ci wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić bądź to na pełnienie moich obowiązków, bądź na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby była ona z pożytkiem dla mnie i dla wielu, tak jakbym rzeczywiście wykonała to, co z największą pobożnością pragnęłabym uczynić. Tymczasem dzięki Ci składam, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą, aby jeszcze więcej podobać się Tobie. Biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, łącząc się cała z Twoją wolą i z Twoją miłością. Wyciągam też ramiona, by Cię objąć. Kładę głowę na Twym sercu i zaczynam. O mój Jezu, jesteś martwy. Ja zaś, będąc w Twoim sercu, już teraz zaczynam rozkoszować się licznymi owocami Twojego odkupienia. Najwięksi niedowiarkowie z szacunkiem składają Ci ukłon i biją się w piersi. I to, czego nie byli zdolni uczynić wobec Twojego żyjącego ciała, czynią teraz wobec Twojego martwego ciała.
Przyroda burzy się, słońce przygasa, ziemia drży, żywioły budzą się i zdaje się, że uczestniczą w Twej bolesnej śmierci. Aniołowie ogarnięci zachwytem i miłością tysiącami zstępują z nieba, wielbią Cię i składają Ci hołd wdzięczności oraz potwierdzają, że jesteś naszym prawdziwym Bogiem. O mój Jezu, ja także dołączam moje uwielbienie do ich uwielbienia i ofiarowuję Ci wdzięczność i całą miłość mojego biednego serca. Widzę, że Twoja miłość nie jest jeszcze w pełni zaspokojona i aby dać nam jej bardziej wyrazisty znak, pozwalasz, by jakiś żołnierz zbliżył się do Ciebie i włócznią przeszył Ci serce, sprawiając, że ostatnie krople krwi i wody w nim zawarte zostają przelane. O mój Jezu, czy nie mógłbyś pozwolić na to, by ta włócznia przeszyła także i moje serce? Och tak. Niech ta włócznia zrani moje pragnienia, moje myśli, moje bicie serca, moją wolę i niech mi odda Twoją wolę, Twoje myśli i całe Twoje życie pełne miłości i poświęcenia. Serce mojego Jezusa przeszyte włócznią, obmyj wszystkie dusze, bądź schronieniem dla wszystkich serc i zapewnij wytchnienie wszystkim nieszczęśnikom. To z tej rany dajesz początek Kościołowi, swojej umiłowanej oblubienicy, sakramentom i życiu dusz. Ja zaś razem z Najświętszą Matką, tak okrutnie w sercu zranioną, zamierzam zadośćuczynić za zniewagi, nadużycia i świętokradztwa czynione wobec Twojego Kościoła. Mocą tej rany i za przyczyną Najświętszej Maryi, naszej najmilszej Matki, proszę Cię, byś zamknął wszystkich w swoim umiłowanym sercu oraz abyś chronił, bronił i oświecał pasterzy Twojego Kościoła. O mój Jezu, po Twojej okrutnej i jakże bolesnej śmierci zdaje się, że nie powinnam mieć własnego życia, lecz że moje życie powinnam odnaleźć jedynie w Twoim zranionym sercu. Dlatego też, cokolwiek będę miała zamiar czynić, czerpać będę z Twojego boskiego serca. I już nigdy nie dam życia własnym myślom, a jeśli będą chciały żyć, wezmę Twoje.
Już nigdy więcej nie dam życia mojej woli, lecz jeśli będzie chciała żyć, wezmę Twoją, przenajświętszą wolę. Już nigdy więcej moja miłość nie będzie żyła, lecz jeśli tego zapragnie, wezmę za życie Twoją miłość. O mój Jezu, cała Twoja wola jest moją. Taka jest wola Twoja i moja wola. Jezus zdjęty z krzyża. Mój Jezu, dałeś nam ostateczny dowód Twojej miłości. Twoje serce jest przebite i już nic więcej nie możesz dla nas zrobić. I oto szykują się, aby zdjąć Cię z krzyża. Ja zaś, po złożeniu wszystkiego w Tobie, wychodzę z Ciebie i wraz z umiłowanymi uczniami pragnę powyciągać gwoździe z Twoich najświętszych stóp i rąk. I gdy wyciągam Ci gwoździe, Ty przygwóźdź mnie całą do Ciebie. Mój Jezu, po zdjęciu z krzyża, pierwszą, która piastuje Cię na swym łonie, jest Twoja zbolała matka. To w jej ramionach czule spoczywa Twoja pokaleczona głowa. O dobra mamo, nie pogardzaj moim towarzystwem, bym razem z Tobą mogła oddać ostatnią posługę mojemu umiłowanemu Jezusowi. Moja najczulsza mamo, to prawda, że dotykając ciała mojego Jezusa przewyższasz mnie w miłości i czułości, lecz ja postaram się jak najlepiej Ciebie naśladować, by we wszystkim zadowolić ukochanego Jezusa. Dlatego dołączam moje ręce do Twych przenajświętszych rąk i wyciągam wszystkie ciernie, które okalają Jego uwielbioną głowę, by połączyć moją adorację z Twoją. Mamo Niebieska, zbliżasz dłonie do oczu mojego Jezusa. Kiedyś dawały światło całemu światu. Teraz są pozbawione blasku i zmartwiałe, aby zebrać z nich zakrzepłą krew.
O mamo, przyłączam się do Ciebie. Ucałujmy wspólnie te oczy i oddajmy im głęboką cześć. Widzę uszy mojego Jezusa pokryte krwią, poranione od uderzeń i porozrywane przez ciernie. O mamo, adorujmy jeszcze bardziej te uszy, które już nic nie słyszą i które tak wiele wycierpiały, by przywołać dusze głuche i nieustępliwe na głosy łaski. O czuła mamo, widzę Twoją zbolałą twarz, po której ciekną łzy. Patrzysz na uwielbione oblicze Jezusa. Łączę się z Tobą w bólu. Wspólnie usuńmy błoto i plwociny, które tak go oszpeciły, i oddajmy cześć temu obliczu boskiego majestatu, które zachwycało niebo i ziemię, lecz teraz nie daje żadnego znaku życia. O ukochana mamo, ucałujmy razem jego usta, boskie usta, które łagodnością mowy tak wiele dusz przyciągnęły do jego serca. Mamo, Twoimi ustami zamierzam ucałować te zakrwawione i zsiniałe usta oraz oddać im głęboką cześć. O ukochana mamo moja, razem z Tobą chcę nieustannie całować uwielbione ciało mojego Jezusa, które stało się jedną raną. Składam moje ręce w Twoje, by scalić zwisające kawałki tkanek. Oddajmy Mu głęboką cześć. O Matko, ucałujmy te twórcze dłonie, które tak wiele cudów dla nas uczyniły. Dłonie przebite, powykręcane i zesztywniałe po śmierci. Zamknijmy w tych najświętszych ranach los wszystkich dusz. Jezus zmartwychwstały znajdzie je wszystkie tutaj, przez Ciebie złożone, i żadna z nich nie pójdzie na zatracenie. O mamo, wspólnie oddajmy cześć tym głębokim ranom w imieniu wszystkich i razem ze wszystkimi. O niebiańska mamo, widzę, jak się zbliżasz, by ucałować stopy biednego Jezusa. Jakże bolesne są to rany. Gwoździe wyrwały kawałki ciała i skóry, pod wpływem zaś ciężaru Najświętszego Ciała zostały one okrutnie porozrywane.
Razem ucałujmy te stopy i oddajmy im głęboką cześć. Zamknijmy w ich ranach wszystkie kroki grzeszników, by stąpając słyszeli kroki Jezusa, podążającego tuż za nimi, i nie ośmielili się Go znieważać. O dobra mamo, widzę, że kierujesz wzrok na serce uwielbionego Jezusa. Co będziemy robić w tym sercu? Ty mnie tego nauczysz, mamo. Pochowasz mnie w nim, zamkniesz i zaciągniesz wejście kamieniem. I składając do jego wnętrza moje życie i moje serce, pozostanę ukryta aż po kres wieczności. Daj mi swoją miłość, o mamo, abym mogła kochać Jezusa. Daj mi swój ból, abym mogła wstawiać się za wszystkimi i zadośćuczynić za wszelkie zniewagi, jakich to serce mogłoby doznawać. Pamiętaj, mamo, że tak jak złożysz do grobu Jezusa, tak ja chcę być wraz z Nim pochowaną Twoimi własnymi rękami, abym mogła razem z Nim i ze wszystkim, co do Niego należy, zmartwychwstać. A teraz jedno słowo do Ciebie, moja ukochana mamo. Bardzo Ci współczuję, aż do głębi mojego biednego serca. Chciałabym połączyć wszystkie uderzenia serca, wszystkie pragnienia oraz życie wszystkich stworzeń i złożyć je przed Tobą w geście żarliwego współczucia i miłości. Współczuję Ci w bezgranicznym bólu, który cierpiałaś, widząc zmarłego Jezusa ukoronowanego cierniem, porozrywanego od biczy i gwoździ. Współczuję Ci, gdy spoglądałaś na te oczy, które już Ciebie nie widzą, na uszy, które już Cię nie słyszą, na usta, które już nic do Ciebie nie powiedzą, na ręce, które już Cię nie obejmą, na stopy, które nigdy Cię nie opuściły i które nawet z oddalenia towarzyszyły Twoim krokom.
Pragnę ofiarować Ci serce samego Jezusa, przepełnione miłością, by okazać Ci współczucie, na jakie zasłużyłaś, i by przynieść ulgę Twym strasznym boleściom. Modlitwa dziękczynna. O mój uwielbiony Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie męki, abym Ci towarzyszyła. Zatem przyszłam. Wydawało mi się, że widzę Cię zbolałego i udręczonego, jak modlisz się, wynagradzasz krzywdy, cierpisz oraz upraszasz zbawienie dusz najbardziej czułymi i wymownymi ze słów. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim. Teraz zaś czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię, gdyż muszę się oddalić, by zająć się codzienną pracą. Tak, o Jezu, dziękuję, powtarzam tysiąc tysięcy razy. Chwalę Cię i błogosławię za wszystko to, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego z nas. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy Twój oddech, bicie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą gorycz i upokorzenie, które zniosłeś. Za wszystko, o mój Jezu, dzięki Ci składam i błogosławię Cię. O Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw. W taki sposób, ażebym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie do serca swymi najświętszymi rękami i pobłogosław każdą cząstkę mojej istoty tak, aby nie mogło wydobyć się ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć. Dlatego zdaję się na Ciebie w podążaniu za Tobą. Co więcej, Ty sam będziesz się mną posługiwał. A ja od teraz pozostawiam moje myśli przy Tobie, aby bronić Cię przed nieprzyjaciółmi. Oddech mój oddaję, by Ci towarzyszył. Moje bicie serca, by mówić Ci zawsze: kocham Cię i odpłacić Ci miłością, której inni odmawiają. Oddaję krople mojej krwi, ażeby Ci zadość uczynić i zwrócić Ci honor i szacunek, który wrogowie Twoi poprzez przezwiska, opluwanie i policzkowanie chcą Cię pozbawić. Całą sobą pragnę Cię strzec, mój ukochany, Pomimo obowiązków pozostaję w Twoim sercu. Boję się je opuścić. Ty mnie w sobie zatrzymasz, nieprawdaż? Bicie naszych serc będzie się wzajemnie rozumieć. Stopi się w jedno, aby dać mi życie, miłość oraz nierozerwalną łączność z Tobą. Mój Jezu, jeśli byś spostrzegł, że mam zamiar uciec od Ciebie, niechaj Twoje bicie serca przyspieszy w moim. Niechaj Twoje dłonie przycisną mnie mocniej do Twego serca. Niech patrzą na mnie Twoje oczy i cisną błyskawice ognia, ażebym, czując Cię, natychmiast powróciła do zjednoczenia z Tobą. O mój Jezu, proszę o boski pocałunek. Obejmij mnie i pobłogosław. Ja całuję Cię w najsłodszym Twoim sercu i w Tobie spoczywam.